Cześć, witam wszystkich. Chciałem pokazać dzisiaj Peugeot 307. Tym samochodem będziemy się zajmować odnośnie demontażu plastików, gdzie znajdują się śruby, zaczepy i tak dalej. Każdemu może się to przydać. Zaczynając od klamek, oprawek, która już jest zdemontowana, nawiewu, jak tunel środkowy i reszta gadżetów. Często łamiemy, urywamy zaczepy. Warto, żeby to było w internecie. Są to rzeczy, które możemy sobie zrobić sami i nie musimy się nikogo prosić o pomoc lub płacić za to kupę siana. Więc taką ciekawą rzeczą, no tutaj mamy coś takiego. Wystarczy delikatnie podważyć jakimś śrubokrętem. Ja już tu podważyłem wcześniej, także zacząłem sobie od tej strony delikatnie. To jest akurat miękkie, nie pozostawia śladów. Delikatnie można czymś plastikowym, wtedy na pewno nie porysujemy ani tutaj boczka tapicerki, bądź skóry jak mamy, czy jakieś inne wykończenia, a z łatwością wypniemy zaczepy. Łatwo też sobie można pomóc, otwierając klamkę. No już to zdejmę, bo odpada. Mamy tak o, wygląda. Jest tutaj 2, 4, 5, 6 i jeszcze jakieś takie duże coś. Demontuję to, ponieważ będę to malował wszystko na jeden kolor. Chciałbym, żeby to było ładne, a nie porysowane. Możemy sobie pomóc tym, że otwieramy klamkę i wtedy tutaj na tych łączeniach wciskamy śrubokręt, najlepiej od strony, z której nie widać, gdy nie mamy jakiegoś fajnego plastikowego narzędzia. Nawet jak coś nam się zadrze, dziabniemy coś, to nie będzie tego widać, bo najbardziej rzuca się tutaj nam ten punkt widzenia, tak jak patrzymy siedząc, więc w drugą stronę po prostu nikt nie patrzy. Tak o, kolejna sprawa. Tutaj prosta sprawa była. Kolejna sprawa to są ramki nawiewu, z którymi się troszkę nagłówkowałem. Mam już zdemontowane, no ale myślę, że to nie będzie problemem, jak Wam pokażę, o co chodzi. Mamy taką rameczka, wygląda w ten sposób. I teraz sprawa tego typu, że od góry jest tutaj taki uchwyt. O, i nie możemy pociągnąć jej od góry, bo wyłamiemy, jak i te stopki blokujące tutaj. A od dołu za to mamy takie właśnie ślizgi. Wystarczy, ja wkładałem śrubokręt też tutaj z dołu, tutaj o, podważałem i udało się nam wszystko pięknie zrobić. Więc ona wyskakuje wtedy do góry, automatycznie dajemy ją w dół, pyk i mamy na wierzchu. Rozdzielenie też mogę pokazać, jak ktoś chce. W następnym filmiku. Tutaj jest 4 zaczepy, które rozchylamy i też nie ma problemu. Najgorzej będzie z tunelem środkowym. Troszkę się głowiłem, troszkę tutaj działałem. Sprawa wygląda tak, że zaczynamy od dolnej części. On jest podzielony na dwie części. Zaczynamy od dolnej części, czyli musimy zdemontować. No tutaj u mnie schodzi bardzo fajnie.
Mieszek. Tutaj co nam się dzieje? Tutaj mamy klapeczkę, cyk, popielniczkę. Demontujemy ją. Ja już mam tam śrubki, parę innych rzeczy, ponieważ to zdemontowałem. Tu mamy jedną, drugą śrubkę, które demontujemy. Zaraz sprawdzimy, są one na jakiś Torx. Podejrzewam, że T25. Cyk, proszę bardzo. Wyostrzymy to tylko. Coś nie łapie. Ok. Jest to Torx T15. Tak, T15, T20, podejrzewam, że innego nie znalazłem. Ale wiemy, że to jest Torx, nie będziemy się nad tym rozczulać. Kontynuując, dwie śruby odkręcamy i co? I musimy go delikatnie wyciągnąć, czyli sobie gdzieś tutaj łapiemy od dołu, żeby nam nie pękło, żeby nie porysować. Cyk. I odchodzi nam panel pierwszy. No, tu są jakieś zaczepy plastikowe, takie blaszki, musimy na to uważać, który wychodzi z tego drugiego. Jak już widzicie, ja sobie wyciągnąłem przed chwilką zmieniarkę oraz kasetę od radia. Też trzeba je zdemontować. Zależy, jak macie przytwierdzone, najlepiej jest je wyciągnąć. Jest jakieś radyjko, które było w ogóle nie przykręcone. Zauważyłem, zmieniarka też była nieaktywna. Jest to zmieniarka na 6 płyt, oryginalna Blaupunkta. Jedziemy dalej, czyli plasticzek odchylamy. Tutaj, co ważne, o, mamy taką podkładeczkę. Ona nam troszkę tak jakby blokuje, bo te uchwyty wchodzą tutaj w to, ale podniosło się samo, więc nie jest to jakimś problemem. Najważniejsze z tym, żeby nie zaczynać tutaj od dołu, ponieważ mamy tutaj o taki plasticzek, który nam tu pięknie wchodzi i byśmy go najzwyczajniej w świecie wyłamali. Teraz musimy jakoś zdemontować, żeby to ładnie przeszło przez mieszek. Teraz łatwo się przekłada. Zobaczymy, jak będzie przekładanie po malowaniu. Efekt też Wam pokażę. Jak widzimy, jest tutaj teraz może troszkę lepiej rysa. Coś takiego i tak dalej, i tak dalej. Czyli nie jest to po prostu gdzieś tam ładne. Dlatego postanowiłem to polakierować sobie. Tutaj też mamy jakieś właśnie wyskrobane. Wygląda to co najmniej niestetycznie. Nie podoba mi się to. Lubię, jak wszystko gra. Tak, wiem, że kierownica jest w strasznym stanie. Też będziemy to wymieniać, ale to będzie może kolejny filmik. Kolejna sprawa. Tutaj mamy dwa Otworki, w którym były śrubeczki, tak samo na Torx, identyczne. Już je odkręciłem, pozwoliłem sobie. I teraz tak o, tutaj mamy pięknie zaczepy. No ale ciągniemy do góry i coś nam nie idzie. I wiecie, o co tutaj chodzi. Mamy też zaślepione puste miejsca. Teraz zrobimy to, że tak powiem, troszkę ordynarnie, bo nie zależy mi na ramce, którą mogę sobie porysować, bo będę ją i tak robił. Cyk, o tutaj od góry. Pięknie. Możemy sobie wyjąć. Zastanawiam się, dlaczego jest podłączony kabelek, skoro jest to puste wejście. Będę musiał sprawdzić na internecie, co tam mogło być, czy jakieś grzane fotele i wiązka jest doprowadzona, tego nie wiemy. O, a tutaj nie ma wtyczki, jest pusta. I tu, kochani, są kolejne śruby. Teraz wpadnę na to, wpadłem na to, znaczy się, że tam są śruby, bo już tak szarpałem, żebym wyłamał wszystko. Więc teraz szukamy naszego pięknego Torxa. Nasz piękny zestaw do odkręcania. I zaczynamy działanie. Tak, dwie śrubki szybko pójdzie. O proszę. Cyk, żeby się nie pogubiły. I tutaj też musimy uważać na tą wtyczkę. I zaczynamy sobie kręcenie. Ta oporna niestety. Dobra, jest pięknie. Jeżeli Wam się spodobają filmiki i ktoś z tego skorzysta, to będzie mnie to bardzo cieszyć i może zaczniemy nagrywać więcej. Ok. No i co? I wszystko mamy na wierzchu. Pozostaje nam tylko wypięcie tych wtyczek, które tutaj podejrzewam nie będzie jakąś trudną sprawą, bo jest do siebie chyba do góry. Chciałbym to Wam nagrać. No, wy w komputerach to będziecie mieli pewnie głowę do góry. Tak, tak jak mówiłem. Wygląda to tak, że tu mamy takiego klipsa. O, widzicie go wszyscy, tutaj tego. I odchylamy go po prostu do siebie. O, widać. I wyciągamy, przytrzymujemy czymś wtyczkę. No macie dwie ręce wolne, to wiadomo, jest Wam łatwiej. Ja niestety nagrywam, nie mam jeszcze jakiejś ekstra kamerki, która mi w tym pomaga, bądź jest zainstalowana na czole. No i bardzo prosty demontaż tej wtyczki. Zostawiamy ją sobie, jest to zaślepeczka. Jest to zaślepka. O, i kabelki przekładamy dalej. I z pozostałą resztą podejrzewam, że będzie tak samo prosto. O, już wychodzi nam na tą stronę. Cyk.
Ok. I teraz tak jest to do zrobienia jedną ręką, tak mi się wydaje. Tylko że nie jest to zbyt profesjonalne. O Bożenku. No i cały nawiew nam spadł. Ale spokojnie, nic już tu się nam nie może ciekawego porysować. No, nawiewik też jest. Myślę, że nikomu się nic nie stanie. Narysować mogą plastiki dookoła, ale pomijając to, o, jeszcze został nam awaryjne. Co teraz? Tu jest jakieś dziwne zapięcie. A, okej. Widzimy, że to zapięcie wchodzi tutaj. I musimy po prostu... O, wyostrzyliśmy ten zaczep. Musimy to pewnie zrobić śrubokręcikiem, więc tutaj musimy sobie cyk zrobić. Pyk. No niestety to już tak łatwo nie jest, ale możemy zadziałać sobie od boku bądź od tyłu. Przecież mamy wszystko na wierzchu. Dlaczego my się męczymy? No jest to wszystko ładnie widoczne. Także zaczynamy od... Tutaj są takie skrzydełka. Znowu musimy wyostrzyć, które popychamy. O, widzicie, jest różnica. Popychamy je i wychodzi nam cały przycisk na zewnętrzną stronę. Teraz potrzebuję dwóch rąk, więc może być słabo z tym. No naprawdę ta kamerka na głowę to świetna sprawa. Zobaczymy. Sobie ścisnę drugą ręką. Nie jest to jakieś mega ciężkie, ponieważ wychodzi. Och, wyskoczyło nam już. Nie jest to tak super ekstra robione, jakbym chciał, bo do tego wszystkiego trzeba użyć dwóch rąk. No ale niestety nagrywam pierwszy filmik, nie będę już więcej narzekał. Każdy jakoś zaczynał. Najlepiej. Wtyczki są, jak widzimy tutaj, o różnych kolorach, więc myślę, że nie będzie problemu z podłączeniem wtyczek. Tym bardziej, że wtyczka do kierunków jest inna, ale możemy pójść na łatwiznę, żeby się nie męczyć z wtyczkami. Po prostu wypiąć cały przycisk. Tu naciskamy motylki, są takie. I sobie wpuszczamy do środka. Spróbujemy jedną ręką, ale coś nie idzie.
Teraz momencik, ustawię to jakoś mądrze, żebyście też widzieli. Cyk. Wyszło, a drugie już chyba wyskoczy palcem. Tragedia. Bez jedną ręką to tragedia. Dlatego mechanicy nie mają może jednej ręki, tylko dwie. Może być. Podejrzewam, że nie każdy nagrywa coś takiego, jak idzie sobie wymienić kratkę, więc nie będzie z tym raczej problemu. No niestety siedzi to tak mocno, że trzeba to wyciągnąć śrubokrętem. Nie idzie tego wcisnąć do środka, znaczy może idzie, ale nie chcę tego połamać. Więc wolę to zrobić z drugiej strony tak samo. Ok. No i takim pięknym zakończeniem muszę Was pożegnać. Mamy wyciągnięte to wszystko, co chciałem mieć uzyskane. Wygląda to strasznie. Takie porozwalane, porozbierane. Ale myślę, że jak pomalujemy, to będzie efekt naprawdę wow. Lakier już kupiłem. Pokażę Wam później, jak można samemu zrobić taki plastik. Jaki lakier, mniej więcej nie będziemy tam jakoś ekstra reklamować, ale po prostu byście wiedzieli, z czym to się je, jak to się mówi i jakiego papierku użyć. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Malowanie, odnawianie plasticzków. Trzymajcie się, na razie.